Witajcie, kochane.
Cześć dziewczyny, ja mam na imię Magda.
A ja Monika.
Wszystkie modele sukienek, które dzisiaj zaprezentujemy, znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu.
Kochane, dzisiaj wraz z Madzią chcemy Wam zaprezentować nasze sukienki małe czarne w wersji eleganckiej, którą, które sobie oczywiście wykorzystacie na wiele okazji, zbliżających się oczywiście, bo i zbliżają się i Andrzejki, i karnawał, i Sylwester, czy równie dobrze studniówki. Dziewczyny, ja mam na sobie sukienkę Araya, występuje od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru czterdzieści, taka mała, czarna, dopasowana, bandażowa tak zwana, na złotych tutaj ramionczkach. Bardzo ładny kobiecy model, taki i na imprezę, i też jakieś większe uroczystości, kochane. Taki bardzo, bardzo kobiecy model.
Ja mam na sobie, dziewczyny, sukienkę Ardea. Jest to idealny model dla pań noszących rozmiary plus size. Występuje od rozmiaru czterdzieści cztery do rozmiaru aż pięćdziesiąt dwa, także każda z pań na pewno znajdzie coś dla siebie. Zobaczcie, jak jest wykonana ta sukienka. Cała jest pokryta piękną koronką, dodatkowo ze zdobieniami, z takimi, em, cyrkoniami błyszczącymi. Na rękaw, rękawki całe są pokryte siateczką. Dodatkowo macie też bardzo ładnie podkreślony biust, także naprawdę taki bardzo, e, kobiecy i elegancki model.
Występuje jeszcze w dwóch wersjach kolorystycznych ten model, który ma Madzia na sobie i jest to piękny granat i nasycony haber. Haber czy też granat właśnie na, na, nawet na y, wesela, tak? Bo no bo czarne, no to wiadomo, to już na jakieś inne uroczystości. Kochane, o wiele więcej propozycji znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l i w naszym stacjonarnym salonie przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu. Pamiętajcie również, że na stronie internetowej e, mamy zakładkę promocje, gdzie zaglądajcie, bo tam mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy dla Was. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie.
Trzymajcie się ciepło, pa pa!